Co tutaj wie. Ja mam, panie wójcie, prośbę do pana taką. Niech już pan da spokój Detlafowi ze stadionem, bo to, co było na stadionie i zostało przekazane, to było wszystko przekazane. Protokół na to jest, była komisja z gminy i nie, co jeszcze mam marynarkę panu miałem zostawić swoją, tak? A więc w tym temacie tyle.
Zaraz panu powiem.
Co do też nie powinien pan nawet głosu w tym zabierać, że Detlaf to ustawia radnych i każdy radny ma swój rozum i nie jest do tego Detlaf, panie wójcie. Porównanie, co pan porównywał, straż gminna, straż, gdzie pan Wojciechowski zarządza, to są całkowicie dwa oddzielne tematy i tu my nie jesteśmy przeciwko straży, tak jak już kiedyś to powiedziałem. Naprawdę, panie wójcie, niech się pan zastanowi, co pan mówi, bo na to są protokoły, a pan pisze w gazecie tak, na sesji jest inaczej, tak jak panu to pasuje. Bardzo bym prosił, niech da pan sobie spokój.
Jeżeli mogę to uzupełnić, jeżeli chodzi o tą dotację, no to niestety, no tak, to jest zwrot naszej dotacji nie rozliczyliście w całości, zalegacie 6809 zł. No i jak byłem w Urzędzie Skarbowym, próbujemy to odzyskiwać. Mamy z tym problem, bo nawet problem dostarczyć pismo do pana prezesa przez Urząd Skarbowy. Także próbujemy, także to tak nie jest, jak pan mówi. Natomiast jeżeli chodzi o pana, no to przecież ja nic złego nie mówię, po prostu wiem, jaka jest sytuacja. No jest to pana grupa, pan wystawił, pewnie będzie swój komitet budował radnych czy wójta. No taka jest rzeczywistość. Ja nie mam nic, żadnych pretensji. Cieszę się, że mam takiego fajnego przeciwnika.